Siema, w tym filmiku dowiesz się, jak usunąć zielone tło w Camtasia Studio 8. Kiedy już mamy siebie bądź jakiś efekt na zielonym tle w Camtasi, wchodzimy w Visual Properties, nie wiem, jak to się dokładnie czyta, Remove a Color, dajemy tutaj i Select Color. Naciskam tutaj na zielonym i mam usunięte. Tutaj oczywiście widać takie brzydkie kolorki, ale to można tutaj jakoś by usunąć, tylko trzeba się bawić tu tymi pokrętłami, tymi, no, wyregulować to można. Oczywiście nie tak dokładnie, ale to zależy też od jakości danego efektu bądź programu. Akurat Camtasia nie jest taka zaawansowana, więc no tak to będzie wyglądać mniej więcej. Ale tutaj akurat nie ma efektu ognia, tylko sam dym, więc to nie będzie duży problem. I prawda, mamy efekt. A żeby coś, na przykład ściana bądź pokój, w którym te granaty właśnie wybuchły, to trzeba odpowiednio to wyglądać, na przykład to zdjęcie bądź film, w którym jest ten na przykład pokój, musi być z tej albo z tej strony, to już musicie sobie sami wyregulować, bo teraz aktualnie tutaj nie ma żadnego przykładowego zdjęcia, aby tutaj to dać. A więc do usłyszenia w kolejnych filmikach. Narka.